Czerwony autobus. Pędzimy przez polską dzicz, wertepy, chaszcze błota. Patrz w tył, tam nie ma nic. Żałoba i sromota. Patrz w przód, tam raz po raz. Cel mgłą niebieską kusi. Tam chce być każdy z nas. Kto nie chce chcieć, ten musi. W czerwonym autobusie, w czerwonym autobusie, w czerwonym autobusie mija czas. Tu stoi młody Żyd, nos wskazuje Żyd czy nie Żyd. I jakby mu było wstyd, że mimo wszystko przeżył. A baba z koszem jaj już szepce do człowieka, wie o tym cały kraj, że Żydzi to bezpieka. Myślimy, że poczeka, myślimy, że poczeka, myślimy, że poczeka na nas raj. Inteligentna twarz, co słucha zamiast mówić, tors otulony w płaszcz, szyty na miarę spluwy, a kierowniczy układ, czerwony wiodąc wóz, bezgłowa dzierży kukła. Generalissimus! Ich dziełem jest marszruta! Ich dziełem jest marszruta! Ich dziełem jest marszruta! Luz i mus. Za robotnikiem ksiądz, za księdzem kosynierzy i ktoś się modli klnąc, ktoś bluźni, ale wierzy. Proletariacki herszt kapować coś zaczyna, więc prosty robi gest i rękę w łokciu zgina. Nie ruszy go lawina, nie ruszy go lawina, nie ruszy go lawina, mocny jest. A z tyłu stary dziad w objęcia wziął prawiczkę, złośliwy czyha czart, w nadziei na duszyczkę. Upiorów małych rząd, zwieszonych u poręczy, w krew w żyły sączy trąd, zatruje i udręczy. Za oknem Polska w tęczy, za oknem Polska w tęczy, za oknem Polska w tęczy, jedźmy stąd!